Naplotkowała sosna, że zbliża już się wiosna. Kret skrzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furą.
Jeż się najeżył srodze, przyjedzie na hulajnodze. Wąż syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Kos gwizdnął, wiem coś o tym, przyleci samolotem.
Skąd znowu, rzekła sroka, ja jej nie spuszczam z oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju.
Nieprawda, bo wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem.
A ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem.
Nieprawda, bo w karecie.
W karecie? Cóż pani plecie? Oświadczyć mogę krótko, przypłynie własną łódką.
A wiosna przyszła pierwsza. Już kwiaty w się śpieszą, już trawy kwitną rosną
i szumią, witaj wiosna.
Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo był już cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci, niech pani unika wilgoci, niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie, niech pani deszczu unika, niech pani nie siada przy pompie, niech pani, pani kochana, na siebie dmucha i chucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie, jestem chora, a doktora chora sucha. Mam być sucha, będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła. Suszyła się długo, suszyła, aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku, a doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho.
Jan Brzechwa, Leń. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie, jak to, ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, proszę! Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tranu nie piłem? A uszu dzisiaj nie umyłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się nic?
Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało, nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty, nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił azorka, bo za daleko jest woda, nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął, miał położyć się spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak się zmęczył tym snem, że się obudził.
Jerzy Libert, Uczę się ciebie, człowieku. Uczę się ciebie, człowieku, powoli się uczę, powoli. Od tego uczenia trudnego raduje się serce i boli. O świcie nadzieją zakwita, pod wieczór niczemu nie wierzy. Czy wątpi, czy ufa, jednako do ciebie, człowieku, należy. Uczę się ciebie i uczę, i wciąż cię jeszcze nie umiem, ale twe ranne wesele, twą troskę wieczorną rozumiem.